Największą część platformy X T B Web Trader zajmują pola z wykresami. Możemy na bieżąco obserwować notowania czterech wybranych przez nas instrumentów finansowych. Wykresy tychże instrumentów możemy zmieniać poprzez przesunięcie symbolu z lewego górnego okna na okno wykresu. Wtedy też zostanie on automatycznie zmieniony. Na wykresie możemy zmieniać interwał czasowy, możemy zmieniać jego rodzaj, na przykład na wykres liniowy bądź też wykres świecowy. Możemy taki wykres powiększyć, a także dodawać podstawowe wskaźniki analizy technicznej, wybierając je z paska po lewej stronie. Na przykład wybierzemy wskaźnik M A C D. Klikamy w jego symbol, możemy zmieniać jego ustawienia. Jeśli wszystko się zgadza, klikamy OK. Zostanie on dodany wtedy do platformy. Jeśli chcemy go usunąć, klikamy prawym przyciskiem myszy, lista wskaźników, a następnie wybramy M A C D i go usuwamy. Klikamy zamknij. Jeśli chcemy zmienić kolory na wykresie, klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie personalizuj widok wykresu. Wtedy też otworzy nam się okno, w którym znajdują się wszystkie barwy widoczne na wykresie. Możemy zmienić tło, jak i kolory poszczególnych świec. Następnie klikamy przycisk OK. Bieżące ustawienia wykresów wraz z kolorami możemy zapisać poprzez kliknięcie w zakładkę Układ, a następnie zapisz bieżący układ. Nazwijmy go Nasz układ. Klikamy OK. Dzięki temu będziemy mieli dostęp do naszych spersonalizowanych wykresów, jak i całej platformy transakcyjnej w każdym miejscu na świecie, gdyż potrzebujemy do jej obsługi jedynie przeglądarki internetowej.